No więc dobrze, witam Was bardzo serdecznie. Matury się oczywiście wreszcie skończyły, w związku z czym wracam do nagrywania. Zaczniemy od BuildCrafta, od tutoriala. To już sądzę, że gdzieś w czwartek się pojawi pierwszy odcinek. Tak więc no, powinniśmy się dość szybko z tym uporać, bo będę wrzucał, sądzę, że co drugi dzień. Coś koło tego w każdym razie. Później jakiś taką krótką, mam pomysł na taki krótki let's play z Minecrafta. Będziemy tam pewne rzeczy budować przy użyciu Industrial Crafta i BuildCrafta. Jak również jeszcze Kryter namawiał mnie na jakieś okazjonalne odcinki multiplayer z Red Powerem 2 w roli głównej. Tak więc być może to... Znaczy, no ja nie jestem właśnie ekspertem w Red Powerze, a Kryter widzę, że się tym zajmuje ostatnio na poważnie, więc być może ta seria multiplayer będzie czymś w rodzaju, no, czymś w rodzaju poradnika do Red Powera 2. Więc tam sądzę, że to by było w ten sposób, albo ewentualnie namówiłbym Krytera, żeby po prostu nakręcił sam na swoim kanale poradnik, z którego moglibyście skorzystać, ponieważ ja Red Powera, znaczy no to nie jest takie znowu wszystko skomplikowane, bo to jest, wszystko da się ogarnąć. To trzeba mieć na to czas. Ja natomiast zdecydowanie bardziej wolę BuildCrafta z jego wyważoną rozgrywką niż Red Powera na przykład. Według mnie za szybko są przesyłane itemy w Red Powerze, no to wolę wolniejszy sposób w naszym, prawda, w naszym BuildCrafcie. Tak, właśnie. Natomiast jeszcze w ogóle zanim zacznę, to pierwsze co, to przedstawię Wam pewną zmianę, która nastąpiła w Industrial Crafcie, dość znaczącą, jeżeli chodzi o źródła odnawialnej energii. A mam tu generalnie na myśli wiatraki, które w tej chwili są praktycznie nieefektywne w żadnym wypadku. Trzeba by było je umieszczać bardzo wysoko, tak więc porozmawiamy sobie o tym, co w tej chwili warto robić, jakie źródła odnawialnej energii inwestować. A prawda jest taka, że, co mnie cieszy, w tej chwili Industrial Craft jest tak zbalansowany, że wymusza na nas jednak używanie tych nieodnawialnych źródeł. Czyli tak jak jest normalnie w życiu, że najwięcej energii jest z węgla, najwięcej energii jest z rozszczepienia uranu czy innych, prawda, źródeł. Natomiast najmniej pochodzi tak naprawdę, choć teraz cały czas technologia idzie do przodu, z takich rzeczy jak, prawda, ojoj, oj, co tu się porobiło z tą myszką.
Aż boję się pomyśleć, co się porobiło. Dobra, nieważne. Muszę to później ogarnąć, dlaczego to tak wszystko biega sobie lata. No właśnie. Tak więc jest dużo realistyczniejszy w tej chwili Industrialcraft i musimy sobie na ten temat pogadać i zapewne to zrobimy w środę. Natomiast w czwartek powinien być już pierwszy odcinek BuildCrafta. Sądzę, że tak jak mówię, te serie nie będą chyba zbyt długie, że może jeszcze nagram coś z innych gier. Prawda? Bo nie samym Minecraftem człowiek żyje. Chociaż mam pełną świadomość, że większość z Was zasubskrybowało mój kanał tylko i wyłącznie dla Minecrafta. I to widać zawsze, kiedy wrzucam jakieś filmiki z innych gier, bo nikt ich nie ogląda. I to świadczy samo za siebie, prawda? No, więc Minecraft będzie, ale mimo to też wolę i pograć w inne gierki w wolnych chwilach. Tak więc no, sądzę, że to by było tyle z tych podstawowych informacji. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.